Nikogo nie ma? Dobra, zaczynamy. Ty, ty i ty dostajecie pałę, ty dostajesz trójkę, a ty dostajesz też pałę, bo cię nie lubię.
Uwaga, uwaga! Nauczycielka biologii proszona jest do pokoju dyrektora. Prawdopodobnie w jednej dwudziestej piątej jest wężem, bo niezła z niej żmija.
Wyciągajcie te wasze zasrane zeszyty, później karteczki, no i let's go kartkóweczka!
Ogłoszenie. Z racji tego, że ten kraj to Polska, nie Anglia, każda nauczycielka języka angielskiego dostanie miliony godzin prac społecznych, między innymi sprzątanie kibla dyrektora.
No, dawać gnioty, pięćdziesiąt przysiadów każdy, dawać, dawać, dawać!
Uwaga! Nauczyciel W F u został przyłapany na częstych igraszkach w swoim kantorku z nauczycielką od polskiego. Dyrektor ma nagrania z ukrytej kamery. Ogląda to jak serial.
A wpiszę sobie z miesiąc urlopu tak z dupy, bo nie wytrzymam tu już.
Uwaga, uwaga! Dyrektor szkoły wzywany jest na zebranie dyrektorów szkół na biegunie północnym. Omówione zostaną ich podwyżki.
Podwyżki? O, siemano mordeczko, nie widziałeś tutaj gdzieś zebrania dyrektorów?